W Estonii żyje 285 tysięcy Rosjan. Stanowią oni ponad 20% populacji. Po rosyjsku na co dzień mówi tam aż 27% mieszkańców. Estonia była częścią Związku Radzieckiego do 1991 roku. W szczytowym okresie w estońskiej SRR znajdowało się ponad 1000 różnych obiektów wojskowych kontrolowanych przez Związek Radziecki. Wiele z tych miejsc nie widniało na mapach cywilnych. Obszary wokół najbardziej wrażliwych instalacji były całkowicie zamknięte dla ludności. Miasto Sillamäe na północno-wschodnim wybrzeżu Estonii było miastem zamkniętym. Zostało zbudowane wokół zakładu przetwarzającego łupki naftowe w celu produkcji uranu dla radzieckiego programu nuklearnego. Większość mieszkańców Sillamäe było Rosjanami. Największą pozostałością po produkcji uranu jest ogromny, zrekultywowany staw osadowy o powierzchni 30 hektarów. Zawiera on 12 milionów ton odpadów radioaktywnych i chemicznych. Był on jednym z najpoważniejszych problemów ekologicznych w Estonii. Obecnie teren został zabezpieczony grubą warstwą izolacyjną i jest monitorowany. W Paldiskach znajdowała się baza atomowych łodzi podwodnych. Działało tam centrum szkoleniowe dla obsługi atomowych okrętów podwodnych z dwoma działającymi reaktorami lądowymi. Na terenie bazy w Paldiski znajdowały się dwa lądowe reaktory szkoleniowe, które służyły do trenowania marynarzy w obsłudze siłowni atomowych okrętów podwodnych. Były to największe reaktory wojskowe na świecie zlokalizowane w tak bliskiej odległości od dużego miasta, jakim był Tallinn. Paldiski zostały otwarte dla ludzi z zewnątrz dopiero w 1994 roku. Ostatni żołnierze radzieccy opuścili Estonię dopiero w 1994 roku. Wyspa Hiiumaa za czasów estońskiej ESRR była zamknięta i niedostępna dla Estończyków. Znajdowały się tu liczne fortyfikacje wojskowe. Najwięcej z nich jest na półwyspach Takuna i Kopu. Jedną z najważniejszych pozostałości są radzieckie baterie artylerii nadbrzeżnej, w tym działa kalibru nawet 180 mm. Na wyspie znajdowały się również lotniska wojskowe Związku Radzieckiego. Hangar rakietowy Turisalu to pozostałość po miejscu, gdzie Związek Radziecki przechowywał rakiety krótkiego i średniego zasięgu z głowicami jądrowymi skierowanymi na Europę Zachodnią. Lotnisko Haapsalu to opuszczone lotnisko myśliwców. Od lat 90. popada w ruinę. W okresie swojej działalności lotnisko służyło głównie jako baza startowa dla myśliwców przechwytujących. Około 50% Estończyków uważa Rosjan za wrogów, a poziom rosyjskiej aktywności wywiadowczej utrzymuje się na stałym, wysokim poziomie od lat. Estoński kontrwywiad regularnie zatrzymuje i skazuje rosyjskich agentów. Najgłośniejszą sprawą była afera Hermana Simma, byłego urzędnika Ministerstwa Obrony, który przez ponad dekadę przekazał rosyjskiej SWR około 3000 tajnych dokumentów NATO i Estonii. Po odzyskaniu niepodległości obywatelstwo estońskie nie zostało automatycznie przyznane osobom, które osiedliły się w Estonii w okresie ZSRR. Dlatego wiele osób było wtedy tak zwanymi bezpaństwowcami. Około 60 tysięcy osób posiada status bezpaństwowca, często nazywanych posiadaczami szarych paszportów. Większość z nich to Rosjanie. Estończycy są przez niektórych badaczy uważani za ludzi, którzy najdłużej zamieszkują kontynent europejski. Wcześni Estończycy nie stworzyli jednolitego organizmu państwowego.
W średniowieczu tereny Estonii stały się miejscem ekspansji książąt ruskich. Estonia była jednym z ostatnich europejskich terenów poddawanych chrystianizacji. Pod koniec XII wieku papież Celestyn III wezwał do krucjaty przeciwko poganom żyjącym w północnej Europie. To właśnie wtedy rycerze krzyżowi z północnych Niemiec założyli m.in. Rygę, obecną stolicę Łotwy. Początek XIII wieku uważany jest przez dzisiejszych Estończyków za jedną z pierwszych walk narodowo-wyzwoleńczych. W tym czasie musieli oni stawiać czoła Rusinom. Ostatecznie wojna zakończyła się utratą niezależności Estonii, rozpadem dawnych struktur plemiennych i katastrofą demograficzną. Władzę wtedy na terenach Estonii objął Zakon Krzyżacki. W XVI i XVII wieku część dzisiejszej Estonii, znana historycznie jako Inflanty, znajdowała się pod panowaniem królów Polski i wielkich książąt Litwy. Na skutek trzeciego konfliktu północnego Estonia została włączona do Rosji. W XIX wieku na skutek buntów chłopskich car zniósł na terenach Estonii pańszczyznę. Od lat 80. XIX wieku Imperium Rosyjskie prowadziło politykę rusyfikacji w kraju bałtyckim. Wprowadzono wtedy język rosyjski jako urzędowy. Rusyfikacja doprowadziła do zastąpienia historycznych niemieckich kodeksów prawnych rosyjskim prawem i sądownictwem. Polityka rusyfikacji, choć była wymierzona w lokalną władzę niemieckiej szlachty, w pewnym sensie nieświadomie pomogła Estończykom, ponieważ osłabiła hegemonię Niemców bałtyckich, ich głównego lokalnego konkurenta i siły hamującej estońską emancypację. Pierwszy konflikt światowy był szansą dla Estończyków na uzyskanie niepodległości. 24 lutego 1918 roku Estoński Komitet Ocalenia proklamował niepodległość Republiki Estonii. Po tych wydarzeniach wybuchł konflikt o suwerenność przeciwko Rosji Sowieckiej i wojskom niemieckiego Landeswehry. 2 lutego 1920 roku Estonia podpisała traktat pokojowy z Rosją Sowiecką w Tartu. Rosja uznała wtedy niepodległość Estonii. W 1934 roku premier Konstantin Päts dokonał przewrotu, ustanawiając autorytarny reżim. 23 sierpnia 1939 roku Związek Radziecki podpisał z Niemcami pakt Ribbentrop-Mołotow, który umieścił Estonię w radzieckiej strefie wpływów. Wtedy pod presją Rosji Estonia zmuszona została do podpisania traktatu zezwalającego na stacjonowanie Armii Czerwonej na jej terytorium. Rok później Związek Radziecki dokonał pełnej inwazji i aneksji, przekształcając Estonię w Estońską Socjalistyczną Republikę Radziecką. Niemal od razu NKWD przeprowadziło masowe deportacje estońskiej elity na Syberię. W 1944 roku po chwilowej kontroli Niemców nad Estonią ziemie te ponownie trafiły w ręce czerwonoarmistów. Tysiące Estończyków w obawie przed represjami uciekło do lasów, tworząc antyradzieckie oddziały partyzanckie znane jako Leśni Bracia. Leśni Bracia walczyli aż do połowy lat 50. Estońska SRR należała do najbardziej rozwiniętych gospodarczo republik związkowych, z wysokim stopniem industrializacji, zwłaszcza w sektorach energetyki. Był tu też znacznie wyższy poziom życia niż w innych republikach. Z tego powodu zaczęło się tu osiedlać wielu Rosjan. Odsetek Estończyków spadł z 90% do około 61% w 1989 roku.
Podobnie jak w całym ZSRR, życie w ESRR nie było kolorowe. Charakteryzowało się niedoborem dóbr konsumpcyjnych, kolejkami oraz koniecznością zdobywania towarów poprzez znajomości. Co ciekawe, dzięki bliskości Finlandii część Estończyków mogła odbierać fińską telewizję. Prawie całe wybrzeże Estonii było strefą przygraniczną, a dostęp do morza był ściśle kontrolowany przez radziecką Straż Graniczną. MS Estonia to prom pasażersko-samochodowy. Zbudowano go w 1980 roku. Był jednym z największych promów na Bałtyku w tamtym czasie. Prom zatonął w nocy z 27 na 28 września 1994 roku. Zdarzenie miało miejsce na Morzu Bałtyckim, na wodach międzynarodowych. Zatonął około 41 km na południowy wschód od fińskiej wyspy Uto. Spoczywa obecnie na głębokości od 74 do 88 metrów. W momencie katastrofy na pokładzie znajdowało się łącznie 989 członków załogi. Życie straciło 852 osoby, co czyni to wydarzenie jednym z najtragiczniejszych katastrof morskich w Europie. Większość poszkodowanych stanowili obywatele Szwecji i Estonii. Prom zatonął w niezwykle szybkim tempie. Całe zdarzenie, od oderwania furty dziobowej do zniknięcia z radarów, zajęło około 35 do 55 minut. W czasie rejsu panowały bardzo złe warunki pogodowe. Panował sztorm z bardzo silnym wiatrem. Porywy dochodziły do 20 metrów na sekundę, a fale sięgały do 7 metrów. Przyczyną katastrofy było oderwanie się furty dziobowej o masie 55 ton od kadłuba. Utrata furty spowodowała, że woda natychmiast zaczęła wlewać się na pokład samochodowy, co doprowadziło do szybkiego i silnego przechyłu na prawą burtę. Międzynarodowa Komisja Śledcza stwierdziła, że bezpośrednią przyczyną katastrofy było oderwanie się furty dziobowej spowodowane wadami konstrukcji oraz silnym sztormem. Jednak w 1995 roku rządy Szwecji, Estonii i Finlandii podpisały porozumienie o wraku MS Estonia, uznając go za morskie miejsce spoczynku i wprowadzając zakaz nurkowania wokół niego. Wiele osób pomyślało wtedy, że rządy chcą tym samym coś ukryć. Teorie głosiły, że była to kolizja z okrętem podwodnym, eksplozja bomby na pokładzie oraz nielegalny przewóz poradzieckiego sprzętu wojskowego. Wszystko miało być tuszowane przez rządy. Niemiecka dziennikarka Jutta Rabe zaczęła badać sprawę. W 2000 roku zorganizowała i sfinansowała ekspedycję nurkową do wraku Estonii, łamiąc tym samym międzynarodowy zakaz nurkowania. Podczas tej ekspedycji ekipa Rabe miała rzekomo odkryć 4-metrową dziurę w prawym burcie kadłuba promu. Na podstawie odkrytej dziury Jutta Rabe publicznie promowała teorię, że Estonia zatonęła w wyniku eksplozji, być może spowodowanej ładunkiem wybuchowym na pokładzie lub kolizją. Władze Szwecji wydały za nią nakaz aresztowania. Rabe mocno łączyła katastrofę z teorią o nielegalnym przewożeniu poradzieckiego sprzętu wojskowego lub amunicji na zachód, co miało stanowić motyw do zatuszowania prawdziwych przyczyn zatonięcia.
W 2020 roku potwierdzono odkrycie 4-metrowej dziury, co wzbudziło nowe wątpliwości. Nowe raporty sugerują, że dziura powstała najprawdopodobniej w wyniku uderzenia statku o skaliste dno podczas tonięcia. W 2007 roku w Tallinie postanowiono przenieść pomnik radzieckiego żołnierza. Wywołało to zamieszki i kryzys dyplomatyczny z Rosją. Rosjanie mieszkający w Estonii mają ograniczone prawa wyborcze. Więzienie w Rummu powstało w 1940 roku, aby dostarczać siłę roboczą do kamieniołomu znajdującego się nieopodal. Przy wyrobisku pracowało swego czasu około 400 więźniów. Więzienie działało przez cały okres sowieckiej Estonii, aż do 1991 roku. Mimo upadku ZSRR, ośrodek penitencjarny w Rummu działał nadal aż do 2012 roku. Obecnie miejsce, w którym znajdowało się więzienie, jest w ruinie. Hara Alvelavet Sadam to baza okrętów podwodnych w Hara. Głównym jej zadaniem było odmagnetyzowanie kadłubów okrętów podwodnych i jednostek nawodnych. Proces odmagnetyzowania miał sprawić, że jednostki te były trudniejsze do wykrycia przez sonary i miny magnetyczne. W Narwie, trzecim co do wielkości mieście Estonii, Rosjanie i ludność rosyjskojęzyczna stanowią zdecydowaną większość. Jest tam ich nawet aż 90%. Co ciekawe, 1/3 z nich ma obywatelstwo Federacji Rosyjskiej. Rosyjski wywiad koncentruje się na infiltracji estońskich sił zbrojnych. Wielu innych agentów kapo również szpiegowało na rzecz FSB. Estońska przestępczość zorganizowana wywodzi się jeszcze z czasów ZSRR. Co najlepsze, większość z gangsterów ma korzenie rosyjskie. Wspólny Fundusz przez 20 lat był organizacją parasolową grup przestępczych, który rozstrzygał spory i ustalał granice wpływów. Nikolaj Tarankow kierował Wspólnym Funduszem. Posiadał on rosyjskie korzenie i był szkolony przez KGB. Jest uważany za króla estońskiego świata przestępczego. Został zlikwidowany w 2016 roku. W latach 90. dominowały wymuszenia haraczy, handel bronią i kradzieże samochodów. W okresie największej aktywności zorganizowanej przestępczości znane były takie grupy jak Kemerowo i Linnuvabrik, które często walczyły między sobą o wpływy. Rzeka Narew jest głównym miejscem przemytu w Estonii. Przemycane są głównie alkohol i wyroby tytoniowe. Flota Cieni to stara flota tankowców, głównie rosyjskich, używana do transportu ropy naftowej i innych surowców, aby obchodzić międzynarodowe sankcje nałożone na Rosję. Estonia to jeden z krajów z największą liczbą osób nieidentyfikujących się z żadną religią. Tylko 14% osób mieszkających w Estonii uważa religię za istotną. Więzienie Patarei to ogromna nadmorska konstrukcja w Tallinie. Przez lata służyła jako koszary wojskowe. Później było tu jedne z najsurowszych więzień w Estonii. Linnahall w Tallinie to niecodzienna hala koncertowo-sportowa wybudowana na potrzeby Igrzysk Olimpijskich w Moskwie w 1980 roku. Viivikonna to opuszczone, dawne miasto górnicze, z wieloma zrujnowanymi budynkami mieszkalnymi i infrastrukturą, będące pozostałością po czasach sowieckich. Baza łodzi podwodnych Hara to opuszczona baza morska na północnym wybrzeżu Estonii, używana przez radziecką marynarkę do montażu min głębinowych i remontu łodzi podwodnych.
Manufaktura Kreenholm to dawna największa fabryka tekstylna w Estonii i jeden z największych zakładów w ówczesnym Imperium Rosyjskim. Dwór Ungru to zrujnowany pałac, który miał być kopią dworu w Merseburgu w Niemczech. Baza rakietowa Rohuniem to poradziecka baza obrony powietrznej. Latarnia morska Kiipsaare z racji na erozję stoi teraz na wodzie pod kątem. Wcześniej znajdowała się na lądzie. Kratery Kali znajdują się na wyspie Arema w pobliżu wsi Kali. Jest to grupa kraterów składająca się z głównego krateru i towarzyszących mu 8 mniejszych. Powstały w wyniku uderzenia meteorytu żelaznego, który spadł tu około 2,5 tysiąca lat temu. Główny krater ma aż około 110 metrów średnicy i 22 metry głębokości. Jest on stale wypełniony wodą, tworząc jezioro zwane Kaaljärv. Meteoryt przed wejściem w atmosferę miał masę rzędu 1000 ton. Następnie rozpadł się na mniejsze fragmenty, które uderzyły w ziemię. Uderzenie było tak potężne, że porównuje się je do mocy ładunku atomowego zrzuconego na Nagasaki. Valaste to największy wodospad Estonii. Ma wysokość 30 metrów i jest popularną atrakcją turystyczną w regionie Ida-Viru. Język estoński należy do grupy języków ugrofińskich, podobnie jak fiński i węgierski. Między Tallinem a Helsinkami jest zaledwie 80 km Zatoki Fińskiej. W przeszłości pojawiły się pomysły zbudowania mostu między stolicami, jednak obecnie bardziej realnym pomysłem byłaby budowa podmorskiego tunelu kolejowego. U wybrzeży Estonii znajduje się spora liczba wraków statków. W większości są to pozostałości po dwóch największych konfliktach XX wieku. Estonia posiada jedne z największych na świecie złóż łupków bitumicznych, a jej rezerwy szacowane są na 4 miliardy ton, skoncentrowane głównie w północno-wschodniej części kraju. Są one głównym źródłem energii elektrycznej w Estonii, generując ponad 90% krajowego zapotrzebowania na prąd. W Estonii, by wsiąść za kierownicę samochodu, musisz mieć równo zero alkoholu w krwi. Rosyjskie siły zbrojne regularnie przeprowadzają manewry wojskowe w pobliżu granic Estonii i Bałtyku oraz dokonują naruszeń przestrzeni powietrznej. Zatoka Fińska leży pomiędzy trzema państwami: Finlandią na północy, Rosją na wschodzie i Estonią na południu. Ma 428 km długości. Przez dno Zatoki Fińskiej przebiega część trasy gazociągu Nord Stream łączącego Rosję z Niemcami. Dla Rosjan Zatoka Fińska ma bardzo strategiczne znaczenie, ponieważ stanowi ona jedyną dużą morską bramę Rosji do Europy Zachodniej i reszty świata z obszaru, gdzie znajduje się Petersburg. Kiek in de Kök to baszta obronna w Tallinnie. Ma 38 metrów wysokości, a jej nazwa w języku dolnoniemieckim oznacza zajrzyj do kuchni, ponieważ strażnicy mogli z niej zaglądać do kuchni pobliskich domów. Klasztor Peczerski to monaster prawosławny. Historycznie związany jest z Estonią, ale po 1944 roku znalazł się na terytorium Rosji. Skały Rummu to pozostałości po zalanym kamieniołomie wapienia. Obok nich znajduje się sztucznie utworzony zbiornik Haapsalojornik, Gdy wypełniał się wodą, to zalał kilka budynków i pobliski las. Na wyspie Ruhnu w Zatoce Ryskiej znajduje się zabytkowa drewniana latarnia morska z końca XIX wieku, zaprojektowana przez Gustawa Eiffela. W Estonii na początku XX wieku mieszkało około 1600 Polaków. Stanowili oni wówczas piątą co do wielkości mniejszość narodową. Obecnie jest tam ich znacznie więcej. Niektóre źródła szacują ich na 5000 osób. Tuhala to tak zwana studnia wiedźmy. Jest to naturalny gejzer, który wyrzuca wodę po ulewnych deszczach. Jest to źródło krasowe, które znajduje się nad podziemną rzeką. W Tallinie za pałacem Marjamäe znajduje się kolekcja radzieckich pomników. Jaskinie w Piusa to wykopane przez człowieka podziemne komory w wyniku wydobycia piasku kwarcowego. Górnicy wydrążyli długie korytarze i komory, co dało efekt podziemnego labiryntu. Estonia leży w północno-wschodniej Europie nad Morzem Bałtyckim. Kraj ma powierzchnię ponad 45 tysięcy km2. Estonia graniczy na lądzie z dwoma państwami, z Łotwą na południu i z Rosją od wschodu. Linia brzegowa wynosi 3794 km długości. Estonia leży na obszarze niżu wschodnioeuropejskiego, co przekłada się na to, że kraj na większości swojego terytorium ma nizinne ukształtowanie terenu. Średnia wysokość nad poziomem morza wynosi 50 metrów. Najwyższym wzniesieniem w Estonii jest Suur Munamägi. Ma ono 317 metrów nad poziomem morza. Szczyt znajduje się na południowym wschodzie kraju. Estonia leży w strefie klimatu umiarkowanego chłodnego. Temperatury w ciągu roku są niskie. Najniższa odnotowana temperatura sięgnęła minus 43,5 stopni Celsjusza. Najcieplej jest w lipcu, a rekordowo odnotowano 35,6 stopni Celsjusza. Według niektórych źródeł było to nawet 38 stopni Celsjusza. Wszystkie rzeki Estonii należą do zlewiska Morza Bałtyckiego. Większość rzek jest krótka. Najdłuższą rzeką kraju jest Wuhando, która rozciąga się na długości 162 km. Jednak największe znaczenie ma rzeka Narwa. W Estonii mieszka 1 328 000 osób. Estończycy pod wieloma względami są najbardziej zbliżonym narodem do Finlandii. Stolicą kraju jest Tallinn, w którym mieszka 438 tysięcy osób. Największą estońską wyspą jest Saaremaa. Ma około 2600 km2 powierzchni. Lasy pokrywają 50% całkowitej powierzchni Estonii. Jest to jeden z najbardziej zalesionych krajów w Europie. Północna część Estonii to w większości rozległe bagna, torfowiska i mokradła. Estonia ma łącznie ponad 1000 naturalnych jezior, które zajmują 5% powierzchni kraju. Największym z nich jest jezioro Peipus, które jest czwartym jeziorem co do wielkości w Europie. Estonia graniczy na wschodzie z Rosją na długości 338 km, a na południu z Łotwą na długości 343 km. Północne wybrzeże Estonii znajduje się bardzo blisko Finlandii, a najkrótsza odległość między Tallinem a Helsinkami przez Zatokę Fińską wynosi około 80 km.
Wzdłuż północnego wybrzeża, zwłaszcza w okolicach Tallina i na wschód od niego, rozciąga się charakterystyczny, stromy klif zwany Klintem Bałtyckim. Estonia jest jednym z najmniej zaludnionych krajów w Europie. Ponad 1/3 całej populacji mieszka w stołecznym Tallinie. Tallinn jest położony na północnym wybrzeżu Estonii, nad Zatoką Fińską. Najstarsza znana osada ludzka w Estonii znajduje się nad rzeką Parnawa. Datowana jest na początek IX wieku przed naszą erą. Jeśli nie chcesz przegapić nowych odcinków, zachęcam do kliknięcia w przycisk Subskrybuj. Do usłyszenia za tydzień.